Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Pamięć. Pamięć ulotna jest, chwilowa jest. Jest jak liść, najpierw zielony i świeży, a potem blednie i rozpada się. Pamięć zależna jest, podległa jest, jest jak liść, gnany przez wiatr, popychany przez gałęzie, niesiony przez rzekę. Pamięć zdradliwa jest, niepewna jest, jest jak liść. Najpierw kryje przed deszczem, a potem usycha i nie daje już nic. Lekcja z dzisiaj. W ważnych sprawach nie polegaj tylko na swojej pamięci. Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!